Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Tyle spraw mam już za sobą, coraz bliżej jesień płowa. Już tak wiele przeszło obok, już jest co żałować. Małym rzeczom zostajemy w pamiętaniu termin. Zamiast serca noszę chyba jarmarkowy piernik, bo najbardziej mi żal. Kolorowych jarmarków.
Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Wiśniowej kładzie ogromny nacisk na pielęgnację i zachowywanie lokalnej kultury i tradycji. Po tym jak zbadano i utrwalono wiśniowską godkę, nadszedł czas na poszerzenie wiedzy na temat wiśniowskich rzemiosł i zawodów tradycyjnych. Wiedzy, która na terenie gminy zgłębiana była przez dwa lata. O efektach tej pracy można było usłyszeć podczas pierwszego dnia dorocznego święta Wiśniowej, czyli Wiśnióweczki dwa tysiące dziewiętnaście, kiedy to odbył się Wiśniowski Jarmark Rzemiosł i Zawodów Tradycyjnych, do którego można by przypisać hasło: tu, gdzie teraz jest strażnica, kiedyś była targowica.
Księgi parafialne podają, że tradycja jarmarku tutaj w Wiśniowej jest już od siedemnastego wieku i ideą organizatorów jest, aby to wydarzenie w równym wymiarze i charakterze było współtworzone przez rzemieślników, przez nas, przez mieszkańców.
Mamy inne czasy, tak? Dzisiaj jarmark to, to na przykład galeria handlowa, tak? To internet, prawda? Sklepy internetowe, tam się przenosi dzisiaj targ, tak? Natomiast to bardziej ma na celu właśnie poprzez tą opowieść o dawnych jarmarkach, próba przywrócenia pamięci o tym, chcemy jakby ukazać tożsamość tej społeczności, tak? I właśnie poprzez ten ich ręczne wykonania, no rzeczywiście okazało się, że bardzo tego dużo jeszcze jest tutaj na, na tych terenach, tak? Natomiast to, co chcę podkreślić, to sama społeczność zdecydowała, że właśnie chce, żeby po gwarze badać akurat profesję, tak? I, I właśnie jakby to jest najważniejsze tutaj, bo my badacze zrobiliśmy swoje, przyszliśmy, zrobiliśmy badania terenowe i będą tego efekty właśnie w postaci książki, filmu i, i tak dalej. Natomiast przede wszystkim o to chodzi, że to ta społeczność, która czuje, że ten teren jest w jakiś sposób wyjątkowy, padł ten, padł ten obciążony taki termin terenu przejściowego, z którym wiele osób ze społeczności się gdzieś tam nie do końca zgadza. Uważa się właśnie, że to jest atut, że, że to jest, to jest taki teren pograniczny, gdzie mamy do czynienia, prawda, łączą się z jednej, jedni się określą Lachami, drudzy się określą Krakowiakami, trzeci się określą góralami, ale przede wszystkim ta kategoria taka poprzez Mi, poprzez miejscowości, poprzez wsi, poprzez sołectwa, tak? Czyli jo, Wiśniowianka Jose śpiewają dziewczyny z Bandaburka na scenie, tak? Lipniczanka, tak? Mój kochany Lipniku, pani Janina Irzyk, poetka tutaj ludowa, będzie też na scenie o tym mówiła, więc rzeczywiście węglowianie, tak? Mali węglowianie i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo serdecznie Państwa witam. Ogromnie się cieszę, że tak licznie Państwo zgromadzili się na Wiśniowskim Jarmarku. Czymś, co jest autentyczne, nie jest udawane, czymś, co jest tradycją.
Oprócz projektu Wiśniowski Jarmark, który dzisiaj tutaj ma swoją inaugurację, mamy przyjemność współpracować również z Centrum Kultury Sokół oraz z Urzędem Marszałkowskim. Witamy bardzo serdecznie.
I tak oto, jak w piosence Maryli Rodowicz w Wiśniowej zagościł kolorowy jarmark. Swoje miejsce na nim znaleźli rękodzielnicy, przedstawiciele różnorodnych zawodów, jarmarczni sprzedawcy, ale również gospodynie wiejskie, które częstowały wyrobami charakterystycznymi dla gminy Wiśniowa.
Na Wiśnióweczce w Wiśniowej muszą być wiśnie, więc pod każdą postacią można je tutaj zobaczyć. I w cieście, i w wszelkich wypiekach, w kompocie, oczywiście w soku wiśniowym, który tutaj króluje.
A pośrodku kuźnia stoi, słychać było stuk z daleka. W palenisku rozgrzewano blaszki, kilof i kopaczki, mocno je naklepywano.
Zajmuję się haftem i koronką szydełkową. E, robię ha-, e, hafty, to wyrabiam, e, z nich, e, bluzki, gorsety, obrusy, serwetki. Natomiast szydełkowe koronki to znowu wyroby, y, choinkowe albo n-, wielkanocne.
Dlaczego zatem ta tradycja Panią zainteresowała i tę tradycję Pani kultywuje w postaci swoich wyrobów?
No, bo mi się podobało, zawsze mi się podobało, mama prac-, robiła, to ja też podglądałam ją troszkę, no i tak zaczęłam robić, no i do tej pory robię.
To nie jest made in China, tylko to jest made in Wiśniowa i właśnie dokładnie.
I pochodzi z pasji.
Pośród perełek niewątpliwie wyróżniała się maszyna o nazwie Harnasie, zbudowana przez rzemieślnika pasjonata pana Aleksandra Kusa z Węglówki.
Bo wirły wściekłe ma, co walczy za Dawno to młócili maszynami ręcznie. No, no z jednej strony było dwóch, z drugiej strony drugi dwóch. Czterech było. No i tak młócili, ale to za co? Za darmo, za życie. Bieda była i no.
Co jest ciekawe, okazywało się, że wiele osób nie trudni się albo nie trudniło się tylko jedną profesją, tudzież na przykład praktyką, bo my to szerzej traktujemy, tak? Czasami ktoś nie określi się, że to jest profesja, że to jest zawód, tylko jakaś praktyka, którą no, z różnego względu wykonuje, tak? Czy z, nie wiem, z pasji, czy, czy, czy z czegoś, czy na marginesie właśnie, jak na przykład pan Aleksander Kus, który był no, rolnikiem. Większość osób się określało, że są, są byli rolnikami, tak? Natomiast im więcej z nimi rozmawialiśmy, tym się okazywało, że na przykład właśnie pan Aleksander przez całe życie był, no, konstruował maszyny, reperował te maszyny, jeśli chodzi, prawda, i o ciągniki, i o różne inne, o których już nie śmiem nazw nawet podawać, ale na marginesie na przykład stworzył taką wspaniałą maszynę, która, która tutaj stoi i która cieszy oko i pierwszy raz tak naprawdę z jego warsztatu przyjechała na jarmark, żeby właśnie ją można było zobaczyć.
Pomimo że sobotnia Wiśnióweczka nawiązywała swoją formą do jarmarku, to nie zabrakło na niej oczywiście wydarzeń scenicznych, koncertów i prezentacji, między innymi koncertu Matecznika Tradycji, czyli mistrzów i uczniów Szkółki Muzykowania Ludowego, czy występu laureatów konkursu śpiewaków i gawędziarzy ludowych.
My tu już mieszkamy nie na stałe, ale mieszkamy siedemnaście lat. Także pierwszy raz takie coś widzimy tutaj. Bardzo nam się to wszystko podoba.
Lubię biżuterię, więc dlatego oglądam i lubię produkty regionalne. Aczkolwiek nie jestem stąd, nie znam się specjalnie na tym, aczkolwiek bardzo mi się podobają.
To są bardzo ładne rzeczy. Myśmy kupili właśnie taką, on taki napis na takiej tabliczce dla, dla, dla syna, dla czterdziestolecie jutro mają małżeństwa.
Wiśnióweczka była również okazją do wypróbowania czegoś nowego. W sobotę odbył się bowiem pierwszy bieg Wiśniowa Run, w którym wzięło udział około stu czterdziestu zawodników.
Sport, jarmark i święto gminy Wiśniowa. Te trzy elementy złożyły się na to, że na sobotniej Wiśnióweczce każdy mógł znaleźć coś dla siebie i sportowo-rozrywkowym duchem szykować się na drugi dzień świętowania pod znakiem rytmów i smaków Beskidu Wyspowego.
Wiosko moja piękna, jak tyś się zmieniła. Z moich lat dziecinnych całkiem inna byłaś. Wszędzie stały chaty, teraz piękne domy, inne były pola i inne zagony.
Partnerem zarówno projektu, jak i organizacji wydarzenia Wiśniowski Jarmark Rzemiosł i Zawodów Tradycyjnych jest Muzeum Etnograficzne w Warszawie oraz gmina Wiśniowa.
I mamy nadzieję, że będzie to co roku.